Dzień dobry moi drodzy Państwo, witam w kolejnym filmiku z naszej serii o monetach antycznych. A dzisiejszy filmik może będzie taki nietypowy. Nietypowy z tego powodu, że niestety, ale cały czas próbują nas zalewać fałszerstwami, to fałszerstwami coraz lepszymi. I niestety, ale musieliśmy wycofać kilka pozycji z aukcji. Dlaczego my je wycofaliśmy i dlaczego nie zawahaliśmy się? Ano po pierwsze dlatego, że jesteśmy rzetelną firmą i nie pozwolimy sobie na to, żeby Państwo od nas mogli kupić jakiekolwiek monety, które nie są oryginalne. Należy tutaj wspomnieć, że falsyfikaty, które zaprezentuję Państwu dzisiaj, czyli antoniniany z czasów Gordiana trzeciego, a raczej ich współczesne kopie, wybite są na terenie Bułgarii. A z monetami antycznymi niestety sprawa jest jeszcze o tyle bardziej skomplikowana, że pierwsze fałszerstwa, w zasadzie nowożytne tych monet, to jest szesnasty wiek. szesnasty wiek i wtedy te monety fałszywe, kopie z tamtego okresu, odbierane są przez kolekcjonerów jako oryginały. To znaczy, że taka moneta jest odbierana równoznacznie jak oryginał. Tutaj mówimy o emisji niejakiego Giovanniego Cavino z Padwy, tak zwane Paduany. No i niestety im więcej kolekcjonerów, tym więcej fałszerzy. No i dochodzimy tutaj w końcu do dwudziestego wieku i nawet jeszcze wcześniej do dziewiętnastego, kiedy to na terenie Bułgarii zaczęto odkrywać wiele bardzo cennych zabytków z czasów starożytnych, zwłaszcza trackich, ale także z rzymskich. No i niestety, ale Bułgarzy zaczynają robić swoje fałszerstwa. Fałszerstwa te są bardzo niebezpieczne. Jest wiele rodzajów takich fałszerstw bułgarskich. Oni potrafią nawet wybijać monety na krążkach, które są starożytne i są monetami takiego samego typu, ale są monetami w tak słabych stanach, że po prostu są przebijane. Są to bardzo ciężkie falsyfikaty do odróżnienia. Natomiast co tutaj skupiło moją uwagę? Ze zdjęć te monety wyglądały bardzo dobrze i niestety ja je ze zdjęć opisywałem. Natomiast kiedy tylko spojrzałem na te monety na żywo, po kilku słowach od moich kolegów, żebym się nim przyjrzał, od razu wyszło na jaw, że te monety nie są autentyczne. No niestety już Bułgarzy w takim stopniu nauczyli się podrabiać stemple, że nawet efekt bicia antycznego jest tutaj bezbłędnie podrobiony.
E, Otóż, moi drodzy Państwo, monety te są łatwe dopiero do rozróżnienia jako fałszerstwa po rancie. Ze zdjęć opinie były podzielone, ale jak jeszcze raz Państwu wspomnę, my jesteśmy rzetelną firmą i właśnie dlatego od nas jest warto te monety kupować, bo my nawet jeżeli coś nie wypatrzymy, to mają zawsze Państwo możliwość zwrotu takiej monety. Ale co jest tutaj najważniejsze, moi drodzy Państwo, my nigdy nie napiszemy, że coś, co jest monetą podrobioną, jest tak zwanym fałszerstwem z epoki, jak to mają w zwyczaju niektóre firmy numizmatyczne. Dlatego też my nie zawahaliśmy się ani sekundy, żeby te monety wycofać, tak żeby Państwo czuli się jak najbardziej zadowoleni ze swoich walorów i nie mamy tutaj nawet na myśli, żeby dopuścić jakąkolwiek nieoryginalną monetę. Należy tutaj również wspomnieć, że prócz tych, drodzy Państwo, czterech egzemplarzy Antoninianów z czasów Gordiana trzeciego zostało odrzuconych z tych ponad dwustu monet, jakie są oferowane, to jeszcze e, prócz tych czterech e, około trzydziestu sztuk e, odrzuciliśmy jako monety, które są fałszywe. Szczęśliwie tamte monety widziałem wcześniej, dlatego też nie trzeba było ich bezpośrednio z aukcji wycofywać. Także ja zaprezentuję Państwu teraz te monety i pokażę cechy charakterystyczne, po których można takie bułgarskie fałszerstwa e, takich Antoninianów, Gordiana e, rozpoznać. Ale tutaj jeszcze kilka słów o tym, e, że im więcej jest zbieraczy, powiedziałem, tym więcej jest fałszerzy. I naprawdę, jeżeli chodzi o numizmatykę antyczną, to tutaj mogę z, ze stuprocentową dozą prawdopodobieństwa powiedzieć coś takiego, że ja w tym momencie zajmuję się tymi monetami od dwa tysiące trzeciego roku, natomiast ja jestem święcie przekonany, że do końca życia będę się uczył, bo tych fałszerstw trzeba się niestety nauczyć. Bardzo dużo tutaj mówi intuicja, ale tak jak mówię, zawsze człowiek uczy się całe życie. No i teraz już te stemple będą mi doskonale znane. Także zaprezentuję Państwu teraz monety.
Drodzy Państwo, pierwszy egzemplarz. Widzą Państwo tutaj cechy charakterystyczne, jak również widać tutaj doskonale zrobioną seledynową patynę, która mogłaby sugerować to, że moneta jest wykopkiem. Także e, mylić może fakt zapchanego stempla. Jeżeli Państwo spojrzą na inskrypcję, widzą Państwo tu z przebitego stempla kilka wersów tej tytulatury cesarskiej wybite, między innymi imp od imperator i część od Cezar. E, tutaj również jest ta moneta trochę podniszczona, ale co musi naszą uwagę przykuć? Przede wszystkim, jeżeli przyjrzymy się dla rantu tej monety, widać, że ten rant nie wszędzie jest nieregularny, co jest charakterystyczne dla mennictwa antycznego. Zresztą monetę tą znalazłem tylko w jednym egzemplarzu na serwisie A C Search Info. I już jak się przyjrzałem, wiem, że to jest ten sam stempel. O, właśnie tutaj, jak się Państwo przyjrzą, jest za bardzo regularny ten rant. Ja dokładnie też nie wytłumaczę Państwu, jak ja to odróżniam, bo to jeżeli chodzi o odróżnianie falsyfikatów, to najwięcej, co nam może powiedzieć, to jest intuicja. I my mamy czasem przeczucie, że coś jest dobre, a coś niedobre. Widać, że moneta jest ewidentnie bita, trzyma wagę taką, jaką powinna trzymać. Dlatego też na pierwszy rzut oka moneta bardzo ciężka do rozróżnienia. Drugi egzemplarz. Tutaj to już w ogóle jest mistrzostwo świata, ponieważ nawet fałszerze e, podrobili e, wżerek, który może sugerować srebro kiepskiej jakości, z jakiego były bite denary i antoniniany z czasów e, Gordiana trzeciego. Również mamy tutaj ładnie zmarkowany efekt tak zwanego słoneczka, czyli metody bicia antycznego. Widzą Państwo ten otok perełkowy i takie kreseczki. To jest właśnie ten efekt, o którym ja mówię. E, Także kolejne bardzo niebezpieczne fałszerstwo i e, tym razem Nie ma również tutaj cech odlewu, są jedynie cechy bicia. I znowu, jeżeli przyjrzymy się na rant tej monety, znowu widzimy, że on jest w części regularny, a w części nieregularny. Coś takiego w monecie antycznej występować nie może, drodzy Państwo. Uwaga, najniebezpieczniejsza ze wszystkich monet. To jest moneta zrobiona rewelacyjnie, dosłownie wszystko tu jest zmarkowane tak, jak wyglądać powinno. No absolutnie moneta nie do rozróżnienia praktycznie ze zdjęcia, jeżeli ktoś nie zna po prostu tych stempli bułgarskich. Dam Państwu też link do artykułu o tych, no, tych fałszerstwach. W języku angielskim jest artykuł, ale będą Państwo tam mogli się również zapoznać z tym, jak wyglądają te stemple. No, ja byłem szczerze zaskoczony też tutaj przez dosłownie krótki okres czasu tego rantu, jak się przerzuca, widać tą regularność, czyli ten krążek przyszykowany współcześnie, nawet spękania bicia. No, monety naprawdę zrobione bardzo, bardzo ładnie, wręcz bym powiedział rewelacyjnie. Najmniej spektakularnie zrobiony jest ten czwarty egzemplarz, który Państwu teraz prezentuję na filmiku, bo tutaj po prostu ten rant już jest tak zmarkowany, że tutaj nie ma wątpliwości, to nie jest aż takie ciężkie fałszerstwo do rozróżnienia, natomiast tamte trzy są absolutnie pierwszoligowymi fałszerstwami, zresztą ta też. No i tutaj e, przejdźmy sobie może, drodzy Państwo, do konkluzji. A mianowicie ta konkluzja wygląda w ten sposób, że im jest bardziej pospolitsza moneta, mówimy tutaj o Antoninianach Gordiana trzeciego, które są bardzo, bardzo pospolitymi emisjami, jeżeli mamy tutaj do czynienia z monetami rzymskimi, będą najczęściej podrabiane. Dlaczego? No, dlatego, że najmniej wagi się przywiązuje do tych monet i najmniej się je obserwuje właśnie ze względu na to, że tych monet na rynku jest, są setki tysięcy, dziesiątki tysięcy i po prostu um, nikt nie mo-, nikt nie chce w to uwierzyć, że takie monety będą podrabiane, a właśnie one są podrabiane w największej ilości. Tutaj można nadmienić fakt, że e, półgrosze Zygmunta Augusta, jeżeli jesteśmy tutaj już w polskim kręgu numizmatycznym, są bardzo, bardzo często podrabiane i też niektóre egzemplarze nawet są pakowane przez firmę N G C jako oryginały, co może dziwić, no właśnie to, że nie, nie przykładamy dużej ilości czasu do tego, żeby taką monetę dokładnie obejrzeć, co jest błędem. Tak jak mówię, całe życie się uczymy i całe życie będą nas fałszerze e, zaskakiwać. Także w dniu, w którym będziemy umierać, my jako kolekcjonerzy, to okaże się, że jednak w naszych zbiorach na pewno jakaś moneta fałszywa jest, bo nie da się wszystkich fałszerstw na rynku poznać. Oczywiście te monety trafiają do bazy danych naszej fałszerstw, jak również dostali Państwo oczywiście post na Facebooku z informacją o tym, że uwaga, fałszerstwa. Także żeby tego filmiku nie przeciągać, bo on może nie jest zbyt długi, też tutaj nie wytłumaczę Państwu dokładnie, jak takie monety rozpoznać, bo tak jak mówiłem, dziewięćdziesiąt procent w rozpoznawaniu takich monet to jest intuicja, która raz jest zawodna, raz jest niezawodna. Im więcej człowiek sztuk przerzuci, tym więc tym człowiek jest mądrzejszy. Ja takich antoninianów, żeby nie skłamać, przerzuciłem przez ręce setki, jak nie tysiące, a i tak zawsze się zdarzy ten moment nieuwagi, że po prostu się nie przyjrzymy tutaj. Ja mogę Państwu przytoczyć taką historię z Berlina, że nie wierzyłem, że ktoś sprzedaje monety, które są fałszywe. Po prostu mi wyglądały na oryginały, aż nie wróciłem na, na drugą numizmatę i ja patrzę, a to jest ten sam stempel. Zrobiony był asik Klaudiusza w ten sposób, że wytrawienia były zrobione. No wszystko, nic nie budziło wątpliwości w tej monecie, aż się nie zobaczyło drugiej z tego samego stempla, bardziej zniszczonej. Także to już nie był przypadek i tak jak mówię, polecam monety kupować naprawdę z renomowanych firm, bo my nawet jeżeli jakiegoś fałszerstwa nie znamy, co też jest możliwe, i e, kiedy już to fałszerstwo poznamy, to my nawet nie zawahamy się przez sekundę, żeby takie monety wycofać, albo żeby Państwu oddać pieniądze. Dlatego właśnie zachęcamy do zakupów za pośrednictwem naszej firmy, zwłaszcza jeżeli Państwo są początkujący i chcą zacząć zbierać monety antyczne, jak również oczywiście zachęcamy do sprzedawania za pośrednictwem naszej firmy, bo wtedy też Państwo nie zostaną posądzeni, jeżeli nie daj Boże jakaś jedna moneta fałszywa jest w Państwa zbiorze i Państwo mogą być nieświadomi, tak jak mówię, nawet zbierając lata, bo coraz to nowe fałszerstwa są e, wypuszczane. Wtedy to jest taki najuczciwszy sposób sprzedaży tych monet. Dlatego też, tak jak mówię, zachęcam do korzystania z usług naszej firmy, zarówno jeżeli Państwo są kupującymi, jak i sprzedającymi.
Jak również tutaj chciałbym Państwa poinformować, że jeżeli ktoś chce sprzedać monety antyczne, to założyliśmy specjalny mail, na który można wysyłać zdjęcia. Ten mail to monety, ten mail to monety antyczne małpa niemczyk kropka p l. Także zapraszamy do kontaktu i zapraszamy do naszej trzydziestej drugiej aukcji. Antyk będzie licytowany, moi drodzy Państwo, w poniedziałek trzynastego grudnia. Ponad dwieście pozycji. Jeżeli czas pozwoli, to jeszcze zobaczymy się w jakimś innym krótkim filmiku, gdzie zaprezentuję Państwu jakieś konkretne już monety z tej aukcji. Także do zobaczenia w następnym filmiku i uważajmy na to, co kupujemy. Oglądajmy uważnie każdą monetę, nawet taką, która z pozoru nie jest rzadkością i nie jest to pozycja bardzo, bardzo rzadka. Także dziękuję za uwagę jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym filmiku.